To jest trochę tak jak na meczu. Jest tak potężna energia, którą każdy od siebie przekazuje następnemu, że siłą rzeczy tego rodzaju wydarzenia wnoszą taki poziom emocjonalny i taką wartość dodaną, której no nie sposób uzyskać na sali, gdzie jest dużo, dużo mniej osób. Także jak najbardziej tak, to jest stadionowa motywacja, to jest absolutna synergia. Coś, czego się nie da osiągnąć w mniejszych grupach. Oczywiście trzeba pamiętać, że mówimy tutaj o pewnej energii w kategorii motywacji. Motywacja ma to do siebie, że ona nigdy nie wchodzi na stan jakby absolutny, nie sięga zenitu i nie trwa po prostu, tylko jest jak mięsień. Zwyczajnie trzeba z nią cały czas pracować. Taki dzień jak dzisiaj jest pewnego rodzaju pstrykiem, takim powodem do tego, żeby zrozumieć, że siła, która się obudzi, bardzo napędza nas do przodu i my odpowiadamy za utrzymanie jej na odpowiednim poziomie. Czyli takie spotkanie jak dzisiaj jest po to, żeby doświadczyć, jak jest i zrozumieć, że mogę tak mieć cały czas, tylko muszę z tym pracować. Nie ma takiej możliwości, żeby to po takim spotkaniu jak dzisiaj utrzymał się ten stan emocjonalny. Dlatego, że pojutrze jest inny kontekst, jest dom, jest praca, są różnego rodzaju wyzwania, mamy nowe możliwości, mamy nową perspektywę zdobytą dzisiaj. Jednak trzeba pamiętać, że z motywacją trzeba i z takim poziomem energetycznym trzeba cały czas pracować. To jest jak w piecu. Jak wypali się węgiel, to nie ma ognia. I do tego pieca cały czas trzeba podkładać. Nie ma zupełnie innej opcji. Żeby dobrze sprzedawać, musimy mieć na 100% pewność do tego, co robimy. Nowa psychologia sprzedaży, którą się zajmuję, wychodzi od takiego założenia, że nie potrzeba nam nie wiadomo jakich kompetencji, żeby odnosić sukces sprzedaży. Wystarczy być sobą i wystarczy mieć absolutną spójność, pewność z tym, co prezentujemy i co dostarczamy. Wtedy, jak Bruce Lee mawiał, sztuka walki bez walki, jestem przekonany, że można sprzedawać bez sprzedawania, pod warunkiem, że się kocha to, co się robi i się nauczy tym dzielić z innymi. Każdy z nas jest sprzedawcą. I możemy się z tym zgodzić albo nie, jednak ja, mając swoje doświadczenia przez lata w pracy dla korporacji, w Polsce, za granicą, gdzie pracowałem ze sprzedawcami, odkrywałem różnego rodzaju strategie na to, w jaki sposób podnosić jakość, poziom własnej sprzedaży, wiem dzisiaj, że każdy z nas może się nauczyć ogromnie dużo od sprzedawców i wziąć to do swojego życia. Moje dzisiejsze wystąpienie jest po to, żeby wyjść z obszaru kompetencji korporacyjnych, odczarować sprzedaż i przekazać najważniejsze lekcje, jakie mnie nauczyła sprzedaż, a które z powodzeniem można wprowadzać w każdym jednym obszarze swojego życia.